Z tej strony Antek, witam was w czwartym odcinku z gry LEGO Marvel Super Heroes 2. W poprzednim odcinku właśnie byliśmy w Wakandzie, poznaliśmy Czarną Panterę, ale pokonaliśmy tam jakiegoś chłopa, no ale niestety ten ziomek, ten War, czy jak mu tam było, uciekł. A więc kontynuujemy dzisiaj tryb fabularny.
No dobra, to lećmy tam i dorwijmy frajera.
Łatwo ci to mówić. Nie każdy ma plecak odrzutowy.
To fakt, ale zawsze można wezwać Quinjeta. O ile tutaj to też działa.
Nie wiem, czy była cutscenka, czy nie. Będąc w Chronopolis naciśnij, przytrzymaj trójkąt, a następnie użyj kwadrat, żeby otworzyć siatkę pojazdu. Masz dowolny umieścić wybrany pojazd, tylko jego kursor jest zielony. O proszę.
Oto Star-Lord, legendarny.
Prosimy zdeponować wibranium w module depozytowym wibranium.
Tak, przez tych natrętnych Avengers jest go mniej niż planowaliśmy.
Klau. Klała.
A teraz otwieraj! Trzeba nieco przyspieszyć następną fazę naszego planu.
Prosimy zdeponować wibranium w module depozytowym wibranium. Niewystarczająca ilość wibranium w module. Mechanizm drzwi nieaktywny. W przypadku zagubienia próbek wibranium powiedz tak, aby włączyć protokół poszukiwawczy. W innym wypadku powiedz nie i oczekuj reprymendy przełożonego.
Sugerowanie miejsc zaznaczone znajdują się w rogu ekranu kompasie, żeby uzyskać pomoc w wypełnieniu celu ich pozycji możesz sprawdzić na mapie, naciskając ten kwadrat duży.
W pobliżu wykryto próbki wibranium. Niewystarczająco. W przypadku
Przyznam, że nie planowałem dziś biegać z miotłą dla Hydry.
system przechodzi w tryb uśpienia. Nie są to wskazówki czy podpowiedzi, ale... No cóż, pośpiesz się.
Przypominamy mieszkańcom, iż najdrobniejsze detale ich żyć są.
To już wiemy, gdzie są wibranium.
Tutaj na GPS-ie też mamy pokazane Vibranium. Lord.
No to co tym razem?
Dobra, w dupie mam ten parkour.
Drony obserwacyjne Kanga pomagają mieszkańcom rejonu spełniać normy
Prosimy pamiętać, iż tylko dostarczenie wibranium pozwoli zrealizować plan czteroletni i otworzyć drzwi. Skanowanie depozytu wibranium. Depozyt zaakceptowany. Drzwi aktywowane. Heil Hydra.
I jesteśmy! Posyp najlepszego wibranium, Klo. Masz gości.
Heil Hydra, he? No ale może teraz w końcu złapiemy Kloa.
Prędko! Wejdźmy do środka, zanim się zorientują, że coś jest nie tak.
Kiedy już się zdawało, że nie może być dziwniej, biorąc pod uwagę rycerskie włości i dżunglę jako nasze nowe sąsiedztwo, mogę wyjawić informację o nowym, mrocznym zakątku Chronopolis. To spaczona totalitarna, rządzona przez Hydrę wersja naszego drogiego Manhattanu. Jak i kiedy do tego doszło, trudno rzec. Ale J. Jonah Jameson wie, że to zgniłe wielkie jabłko pod wodzą Hydry wspiera Kanga. Kolaborantów spotka jednak bolesna lekcja patriotyzmu od rdzennego Nowojorczyka, który należy też do Avengers. Kapitana Ameryki! Wraz z Czarną Panterą depcze on po piętach Klołowi i skradzionemu wakandzkiemu wibranium, prąc po odpowiedzi ku sterowcowi Hydry. Hydra wciąż używa sterowców? <laughs> Ta, balony są takie złowieszcze. Wiesz, nie myślałem, że skończę na posadzie w totalitarnym reżimie. <laughs> Życie potrafi rozbawić.
Ta, ale nie jest tak źle. Na przykład to logo jest całkiem spoko.
Całkiem spoko, ano. Ale chyba powinno mieć 8 macek, skoro to ośmiornica.
Hej, wiesz co? Masz rację. Nie myślałem o tym.
Klaw musi tu gdzieś być, a z nim wibranium.
A, Kapitan Ameryka. Jak miło cię gościć. Tu w cudownym świecie Hydry już nie istniejesz. Ale przez knowania Kanga znów muszę znosić twoje pasiasto-gwiaździste nonsensy.
Użyczasz Klołowi pomocnej dłoni?
<laughs> Dowcipkujesz doskonale. Wkrótce będziesz się uśmiechał drugą stroną twarzy. Alarm! Intruzi w dolnym sektorze 5A. Heil Hydra!
Chyba trzeba wziąć się do roboty.
Wzywam do służby wszystkich wolnych agentów. Już!
Potrzeba będzie o wiele więcej, żebym się poddał.
No weźcie.
A, jesteście! Spodziewałem się was.
Ta, bo uwierzę. Odpuść ten szpan. Okej. Może faktycznie się spodziewał.
Być może zdołamy wykorzystać lasery Kloła.
No wybombiaj!
Ta runda jest wasza.
Droga wolna! Szybko! Za nim!
Najwyraźniej nasza ścieżka jest ponownie zablokowana.
Muszę przyznać, ci goście z Hydry potrafią budować niezłe barykady z losowych śmieci.
Skupcie się! Znajdźmy coś, co pomoże nam się przedostać.
Agenci Hydry, oto wasza szansa. Atakować! Atakować!
Hej, może sprawdźmy tę skrzynię.
Masz rację. Celny rzut moją tarczą sprowadzi je na dół.
Piękny rzut, kapitanie Rogers.
Ha, dziękuję.
Super! Wzmacniacz grawitacyjny! No to jazda!
No, zadziałało.
Powinienem był was chyba na ten temat uprzedzić. Sorki.
Jakże ja ląduję w takich sytuacjach?
Chyba widzę panel kontrolny bramy na platformie powyżej.
Zgadza się. Podrzucić cię?
Tak, dziękuję, kapitanie.
No dobrze, przygotujcie się. Klo jest niedaleko.
Zapłaci za swą dwulicowość.
Dlaczego nagle mam takie bardzo złe przeczucie?
Pomocy!
Daleko dotarliście, lecz to koniec!
Claw.
Unicestwię was!
Zaniechaj, Klaw! Tylko dodatkowo pogarszasz swoją sytuację.
O, tak sądzisz, T'Challo? Jeszcze zobaczymy.
Uwaga, agenci! Przysłać więcej sił do wsparcia Kloa! Więcej, mówię!
Aha, jeszcze już nie mogę, jak on atakuje, o co chodzi?
Ach, gracie mi na nerwach, głupcy!
Co to jest? Co 5 sekund? Aha!
Ach, zaczynam was już mieć dosyć!
O, musimy uważać.
Tak, stań se za nim i tam cały czas stój. O, jego tarcza dużo zadaje. Bardzo. Leży.
Powiedzcie guten Tag naszym nowym dziełom, wibra żołnierzom.
Nadęty i tyle, Zola.
Musimy posadzić tę ptaszynę, zanim przetworzą reszty wibranium.
Baron Zemo.
Jakiś kolejny kolega?
Można tak powiedzieć. Pantero, Klo jest twój. My się zajmiemy tym.
Rozumiem.
Zemo!
Kapitanie Ameryko! Wiele minęło! Kang mówił, że zatęsknisz.
Czyżby?
Napęd rakietowy to jest to!
Masz spadochron? Dobrze!
To wiesz, jak się tym lata.
Tak, jak najbardziej.
Nie wie.
Zemo jest tuż, tuż.
Widzę go!
A masz!
Kapitanie! Wrogi ostrzał! O, mamy towarzystwo!
Trzeba ich teraz jakoś wstrząsnąć.
Nie zauważyliście moich maluchów, prawda?
A oni skąd się znowu wzięli?
To tylko przypadek.
Baron Zemo.
Przypadek, tak? Zaraz zobaczymy.
Baron Zemo.
A! Precz, głupcy!
Chyba jakoś to idzie. Byle tak dalej.
Nie, nie, to jest niemożliwe!
Już prawie Już po nim!
A ten są muzyki słuchał. Thor i Kapitan Marvel.
Ładny lot!
Ładny ostrzał.
Ładny chaos.
Pozdrowienia, przyjaciele. Miss Marvel wyłożyła nam sytuację. Kapitan Marvel i ja ruszymy za Kangiem.
Zgoda. A potem zbiórka w siedzibie Avengers.
Ty przodem.
Ależ nie. Ty idź.
Ona przodem.
Ona przodem.
Żyj i pozwól latać. Time Comics. Hydra, wredna wydra. Ej, a jak się zrymowali? Cztery nowe postacie. Baron Zemo.
Bowman. Klaw. Tactical Forest. I tyle. Do widzenia, dzięki za było miło, to cześć.